Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Ostatnio taki zestaw yy, dał zwrocik trzydzieści złotych, trzydzieści wkładu, trzydzieści odzyskane. I mam, yy, tak jak mówiłam, te dwie krzyżówki jeszcze z numerem piątym i z numerem dwudziestym oraz do tego dołożyłam starożytny skarb z numerem ósmym. Zaczniemy sobie od tej piątki, chociaż wtedy była szóstka wygrana. Szóstka dała trzydzieści złotych, także tu w piątce może nie być nic. Literka M oraz J. W bonusie mam Kalisz. I patrzymy M oraz J. Nie Y, tylko J. Tutaj sobie zaznaczę, że zrobiłam byka po prostu. M, no może będzie jeszcze ten Y. To tyle. Dobra, teraz na tej pomarańczowej. Tu jest M. To tyle. I na tej różowej M, J. Hmm, to tyle. Dobrze, kolejne dwie literki to T oraz O. W bonusie ich nie ma, ale tutaj na niebieskiej na pewno się jakieś pojawią. T, tu jest O i jeszcze jedno T. Dobra. Pomarańczowa, tutaj jest tutaj, tu. No i na ostatniej, no znowu bym zrobiła babola. T oraz O, dobrze trafię. Już myślałam, że coś źle zrobiłam. O, tu jest T, tu jest jeszcze O. Mhm. Dobrze, następne dwie literki to Z oraz H. Z jest w bonusie. Dobrze, no to tutaj teraz Z, tutaj Z.
Literki H nie widzę. Tutaj mamy kolejny Z. No i na ostatniej Z jest też H. To tyle. Dobrze, następne dwie literki to G oraz E. Tutaj mamy na niebieskiej literka E. Tutaj jest. Tutaj jedno G się trafiło. No. Druga. Tu jest G. Jest też E. Kolejne G. No tu za to wysyp literki G. No super, niech będzie. Dobra, tyle. No i na ostatniej jest tutaj E, E. Jest tu. To tyle. Wszystko chyba. Następne dwie, no to V oraz W. Jest tutaj V na niebieskiej. W też jest. No i to tyle. Tutaj mamy W. I na ostatniej tu jest W. No wszędzie po jednej. Następne literki to jest L oraz A. Są w bonusie. No tutaj sporo tych literek. Dobrze. E, chyba wszystko. Teraz na pomarańczowej.
Dobra. No i na różowej L oraz A. Chyba wszystkie. Dobrze, kolejne dwie. Jest to R oraz I. O, jest ta literka E, czyli tutaj mamy zgrabane. E, tu jest R. No i co, tyle? Nie ma więcej. No dla drugiej tu jest R. Tutaj są. Jest pierwsze słowo Grzegorz, a tu jest drugie Jerzy. Tu mam jeszcze R. No i na ostatniej mm, tu jest R. Tu było E. Tu jest jeszcze E. I tutaj kolejne dwie litery to U oraz D. D jest tu, jest słowo Adam, tu jest C, D. Eee, dobrze, to co ja zdrapałam znowu? Tutaj mam U, a C nie ma. U i D drapę, bo już mi się pomieszało. U i D. Dobra, to tyle. No i na ostatniej tutaj tu jest D. Dobrze, ostatnie dwie literki to I oraz S. No w bonusie K zabrakło.
Tutaj nie ma tego słowa, bo nie było C. Jakby coś. Dobra, tutaj I. Tutaj mamy S. I, I, I. Było L. No ale i tak nie ma. Dobrze, i tu literka S, I, ster. Ale to jest chyba pierwsze słowo. Tak. Dobrze, to było razy jeden. Tu mogło być siedemdziesiąt, a ja mam B C. Czyli ta piąteczka, tak jak mówiłam, może być przegrana, no ale były ostatnie, a więc wzięłam. Dobrze, z numerem ósmym starożytny skarb. Troszkę tu oddalę. I szukamy trzech takich samych symboli. Gra pierwsza. Tu są wszystkie różne. Gra druga jest ibis, palma, palma i palma jest wygrana. Winogrono. Tu są różne. Gra czwarta. Bonusu tu też nie ma. Gra piąta. Dzban, winogrono, statek i faraon na końcu. Tu nie ma. No i gra ostatnia. Mumia, mumia i ibis. Dobrze, a pod palmami wpada dyszka. R. Coś ostatnio mam do dychy. Szczęście, ale jest. Super. I kolejna krzyżówka z numerem dwudziestym. No i zobaczmy tutaj literka R na początek oraz E. W bonusie mam peonia. R, tu jest E.
Chyba tyle. Druga. I na ostatniej. No to chyba tyle. Dobrze, tu dalej S oraz U. W bonusie nie ma tych literek. S, tu jest U, kolejne S i tu kolejne. Jeszcze tak szybko zerknę. Chyba wszystko. Na drugiej S, tu jest U. No i na ostatniej S, tu U. No nie widzę. Najwyżej później się dodrapie coś tam. Teraz W oraz P. Jest tutaj P w bonusie. No i tu na niebieskiej W, P i W. Tyle. Na drugiej P jest tutaj. Czy gdzieś jest W? Nie widzę. Może później się znajdzie. Tu mam W. Tutaj na różowej. Dobrze, kolejna literka to D i O. Jest O w bonusie. Tutaj, tu jest D, O i O. Druga.
No i na ostatniej tu jest O, tutaj jest O, kolejne, kolejne, jest też D, dalej literka A oraz G. A jest w bonusie. No i tu teraz sobie wydrapię troszkę literek A. Jest pierwsze słowo gra. Dobrze, teraz, czy dobrze, niedobrze? Mogłoby coś jeszcze tutaj się pojawić. Tu mam słowo osa. Też pierwsze na razie. Tu jest jeszcze A, tu jest A. Zobaczmy dalsze literki. Litera M oraz H. W bonusie nie ma. H jest tu. Tu jest M. Na drugiej. Tu mam H i M. M, tu jest M. No i na ostatniej tu M. Tyle. Kolejne dwie. L oraz J. Utworzyło się słowo jar i tu jest pierwsze.
Tutaj mam słowo slajd i jest to drugie i jest trzecie, jest Lord. No to fajnie. Już będzie coś tam więcej. L oraz J, tak? Dobrze drapię? L i J, tak. Mamy slajd, gra oraz Lord. I tu było jeszcze R. Tu jest L, L. Dobrze, dalej literka to Z oraz F. Nie ma w bonusie. Tutaj mam Azja i to jest drugie słowo. Z jeszcze. E, tu jest Z, tutaj literki F. Tutaj nie widzę. Na tej drugiej F, Z i F. No i na ostatniej tu mam słowo alfa i to jest drugie. Tu jest F. To tyle. Dobrze, ostatnie dwie literki jest to I oraz X. I jest w bonusie. Oj, przepraszam, nie widzieliście. Brakło E i N. No i tutaj drapiemy I na pewno jest, a ten X nie wiem po co i komu. Dobrze, to wszystko. Teraz na tej, czy jeszcze coś dołożymy? Niestety nie. No i na tej ostatniej jest X, ale nie było T. Jeśli nic nie pomieszałam, to będzie dyszka. Tutaj mogło być razy jeden, w bonusie dwie dyszki. I tu mam B B, zgadza się. E, czyli ta druga wersja troszkę gorsza, jest dycha na jednej krzyżówce, dyszka jest e, na starożytnym skarbie, e, a ta z numerem piątym jest przegrana, także wygrała dwudziestka.
No i dyszka jest na minusie, no ale dycha to tam. Myślę, że taki minus to nie minus. Bardzo Wam dziękuję za cierpliwość, za moje takie dłuższe odcinki, za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!